Witam Was serdecznie, cześć po drugiej stronie Krzysiek. Dziś zapraszam Was do recenzji Samsunga Galaxy S osiem, czyli flagowca rodem z Korei Południowej na obecny rok kalendarzowy. No generalnie jakby nie patrzeć, telefon wręcz prześliczny, rewelacyjnie wykonany, choć Samsung oczywiście nie ustrzegł się tutaj w tym urządzeniu paru wpadek, o czym będzie szerzej już za chwilę. Jednak pozwólcie, że rozpoczniemy sobie od tego, co możemy odnaleźć na poszczególnych ramkach obudowy. I tak, na lewej krawędzi odnajdziemy kolejno przycisk Bixby, a zaraz obok niego przyciski regulacji głośności. Na górnej krawędzi odnajdziemy natomiast wejście na kartę pamięci oraz na kartę SIM, a prawa ramka oddaje nam tylko i wyłącznie przycisk Power. Na dolnej krawędzi urządzenia odnajdziemy natomiast kolejno wejście na słuchawki audio jack, wejście na port ładowarki U S B typu C oraz pojedynczy donośnie grający głośnik. Z tyłu odnajdziemy kolejno czujnik biometryczny, a zaraz obok niego optykę aparatu matrycy dwunastu megapikseli, a zaraz obok tejże właśnie optyki skaner odcisków palców. Telefon posiada ekran przekątny pięć przecinek osiem cala pracujący w rozdzielczości i tutaj do wyboru H D plus, Full H D plus bądź W Q H D plus, a sam ekran chroniony jest także warstwą ochronną Gorilla Glass piątej generacji. Generalnie, jak możecie właśnie zobaczyć, no magię matrycy AMOLED w całej wręcz okazałości, do tego jeszcze oczywiście bardzo ładnie zagięte ramki, choć oczywiście te właśnie krawędzie mają tendencję do dawania refleksów świetlnych, jednak generalnie wydaje mi się, że ocena tego właśnie aspektu urządzenia powinna być jak najbardziej przychylna, ponieważ raz, że telefon świeci bardzo dobrze, dwa, że praca na niższej jasności jest również jak najbardziej możliwa i komfortowa, no a po trzecie, jakby nie patrzeć, tak dobre zagospodarowanie frontowego panelu po prostu zasługuje na pochwałę. Telefon pracuje pod kontrolą Androida wersji siedem zero zmodyfikowanego przez nakładkę Samsung Experience wersji osiem kropka jeden. Całość napędza Exynos osiem osiem dziewięć pięć, grafika to układ Mali G siedemdziesiąt jeden. Mamy tutaj cztery giga ramu oraz sześćdziesiąt cztery giga na pliki użytkownika z możliwością rozbudowy dzięki wykorzystaniu karty pamięci S D. I taka właśnie specyfikacja przykuwa się na telefon, który działa wręcz błyskawicznie, dynamicznie. Tutaj akurat naprawdę kultura pracy jest wręcz olśniewająca. Tym samym wydaje mi się, że w tym właśnie aspekcie urządzenie również dość jednoznacznie zasługuje na pochwałę. Bardzo podoba mi się także ten właśnie gest przeciągnięcia palcem od góry do dołu, żeby sobie szybko włączyć podmenu aplikacji, więc to jest również jak najbardziej fajna sprawa, coś dzięki czemu z tym właśnie smartfonem można pracować zauważalnie szybciej. Oczywiście jest także szybka wyszukiwarka aplikacji, więc generalnie jest to kolejna rzecz mająca na celu doprowadzenie do tego, żeby obsługa tego dużego ekranu jedną dłonią była jak najbardziej możliwa i komfortowa. A jeśli przytrzymacie palec dłużej na pulpicie, z tego właśnie poziomu można sobie oczywiście szybko zainstalować kolejne motywy. Tych akurat odnajdziemy dość dużo w sklepie od Samsunga, jest także całkiem spora ilość tapet. Pochwalę także oczywiście możliwość zakupu tylko i wyłącznie kolejnych paczek ikon. Z tego także poziomu z wykorzystaniem tejże właśnie aplikacji można sobie również pobrać kolejne elementy w ramach funkcji Always on Display, o której będzie szerzej już za chwilę. Z tego także oczywiście poziomu można sobie wynieść na pulpit interesujące Was widgety bądź aplikacje. A trzecia możliwość to możliwość zmiany ustawień naszego ekranu głównego.
I tutaj bardzo fajna rzecz, a mianowicie można sobie przykładowo w ogóle wyłączyć podmenu aplikacji. Pochwalę także możliwość zmiany siatki ekranu głównego wraz z podglądem na żywo, jak ten właśnie pulpit będzie się prezentował po takich już zmianach w tejże właśnie siatce aplikacji. Taki sam patent można zresztą tutaj zastosować dla podmenu aplikacji, więc również jest to jak najbardziej fajna rzecz. Kolejne bardzo fajne rzeczy można odnaleźć w podmenu wyświetlacza, przykładowo pochwalę obecność filtru światła niebieskiego. Możemy oczywiście również wybrać sobie jeden z kilku głównych trybów naszego wyświetlacza. Jest przykładowo tryb adaptacyjny, tryb kino AMOLED, zdjęcie AMOLED oraz tryb podstawowy. A w trybie adaptacyjnym można sobie ręcznie regulować paletę barw R G B. Tego także pod menu można sobie szybko zmienić rozdzielczość naszego urządzenia, chociaż wydaje mi się, że rozdzielczość Full H D plus to jest tutaj akurat najrozsądniejszy kompromis, mając na uwadze jakość obrazu oraz kulturę pracy na baterii. Z tego także poziomu można sobie oczywiście włączyć funkcję Always on Display oraz wybrać elementy, które będą w ramach tejże właśnie funkcji na naszym urządzeniu wyświetlane. Całość wygląda dokładnie w taki sposób, więc to jest również jak najbardziej fajne i bardzo intuicyjne z punktu widzenia użytkownika rozwiązanie. Szybko dwa razy tapając na ikonkę Home'a możemy próbować nasz telefon odblokować. Z tym, że co bardzo interesujące, a zarazem także bardzo irytujące niestety, double tap na dowolnej innej przestrzeni wyświetlacza nie działa. No szkoda, ponieważ jest to coś, co w moim odczuciu po prostu by się świetnie wręcz komponowało z tą funkcją Always on Display. No ale tutaj akurat Samsung postanowił, że ma wobec tej właśnie funkcji nieco inne plany. Jeśli mowa o skanerze odcisków palców, no jako osoba leworęczna jestem zachwycony umiejscowieniem tego właśnie skanera. Jest naprawdę rewelacyjnie, nie mam żadnych kłopotów z tym, żeby urządzenie szybko odblokować. No ale oczywiście rozumiem irytację osób, które trzymają telefon w prawej dłoni, ponieważ faktycznie, no jakby nie patrzeć, z tej perspektywy korzystanie z tego właśnie skanera wydaje się być już czymś nieco bardziej angażującym, a także przy okazji chyba nieco bardziej irytującym. Tutaj akurat wiele zależy od tego, w której dłoni urządzenie trzymacie na co dzień. Kolejne możliwości odblokowania naszego urządzenia odnajdziemy w zakładce ekran blokady i zabezpieczenia. Możemy nasze urządzenie także odblokować dzięki funkcji rozpoznawania naszej twarzy, a także dzięki funkcji skanowania naszej tęczówki. Chociaż akurat te właśnie tryby wyłączyłem dość szybko, ponieważ okazało się, że przy gorszym świetle użyteczność tych właśnie dwóch trybów jak dla mnie była już niezbyt komfortowa. No generalnie jednak zawsze zostaje nam po prostu możliwość odblokowania z wykorzystaniem wzoru oraz, jakby nie patrzeć, bardzo dobrze sczytującego nasze palce skanera linii papilarnych, więc jest w czym wybierać. Kolejna bardzo interesująca rzecz związana z tym właśnie urządzeniem to oczywiście bateria. Jest to także oczywiście ten element, który dla wielu osób może być uznany za kontrowersyjny. Mamy tutaj dwa tryby oszczędzania energii. No generalnie czasy na ekranie średnio osiągam mniej więcej na poziomie czterech pięciu godzin, tak te rejony można założyć, choć oczywiście ten czas może tutaj ulec skróceniu bądź też wydłużeniu. Jednak konkluzją wydaje mi się to, że na jednym ładowaniu smartfon wytrzymuje u mnie mniej więcej półtorej dnia, czasami jeden dzień, więc tak to wygląda w kwestii baterii. Oczywiście tutaj zachęcam Was do wyciągnięcia swoich własnych wniosków, z tym, że podkreślam, że telefon jest użytkowany raczej dość intensywnie. Zwracam również Waszą uwagę na rewelacyjną, i tutaj akurat jest to słowo wcale nie na wyrost, na rewelacyjną optykę aparatu. Aplikacja jest dla nas bardzo przyjazna, możemy tutaj odnaleźć kilka bardzo fajnych trybów. Jest także oczywiście tryb Pro, Panorama, kilka innych trybów, a także możliwość pobrania kolejnych ze sklepu od Samsunga, więc to jest również rzecz jak najbardziej godna pochwały. A w górnej części aplikacji aparatu możemy sobie szybko także włączyć bądź wyłączyć tryb H D R, a także nieco pokombinować przy ustawieniach naszej lampy błyskowej. Przeciągając zaś w prawo możemy tutaj sobie szybko także podejrzeć kilka takich oto prostych filtrów. Jest także możliwość, żeby nasze zdjęcie przyozdobić jakimiś interesującymi nas napisami, a także oczywiście są takie właśnie śmieszne, jakby to określić w sumie, no minki można powiedzieć, po prostu dekoracje bardziej na kamerkę frontową, a kolejne można już sobie oczywiście także ściągnąć od Samsunga. Tapając na ikonkę śrubki odnajdziecie przykładowo możliwość zmiany rozdzielczości waszego zdjęcia. Tutaj także wzmiankuję o tym, że maksymalna rozdzielczość wideo to wideo w jakości cztery K, chociaż szczególnie polecam Wam zainteresować się wideo Full H D. Jednak jak podkreślałem już także w recenzji tekstowej tego właśnie urządzenia, największym zwycięzcą wydaje się być dla mnie tutaj akurat suwak tego właśnie aparatu. No genialne rozwiązanie, wreszcie można dokładnie sobie zooma wyregulować, ustawić dokładnie tak, jak to ma wyglądać, żeby to wszystko było dla nas jak najbardziej komfortowe w takim typowym codziennym obyciu, można powiedzieć. No a jeśli mowa o samych zdjęciach, naprawdę nie ma żadnych, podkreślam, żadnych wręcz podstaw do narzekań. Smartfon wykonuje zdjęcia dokładnie takie, jak ma wykonywać i uważam, że w tej kategorii, w kategorii zdjęć nocnych, ale także oczywiście w kategorii takich zwykłych zdjęć robionych przy średnim bądź też przy dobrym świetle, Galaxy S osiem to na dziś dzień ścisły światowy top. Tutaj akurat mało który smartfon może się z S osiem ścigać. Wydaje mi się, że w kontekście zdjęć nocnych jest także nieco lepiej, aniżeli miało to miejsce w Samsungu Galaxy S siedem Edge. Telefon ma także oczywiście swoje wady, a pośród nich na dość wysokie miejsce w rankingu może wysunąć się bardzo duża podatność na zbieranie naszych palców, na zbieranie naszych odcisków palców. No naprawdę, żeby utrzymać czarną wersję w czystości, no jest to bardzo, bardzo duże wyzwanie w tym właśnie urządzeniu. No i już tak dążąc do podsumowania, Samsung Galaxy S osiem, co można powiedzieć? Bez dwóch zdań, telefon w wielu aspektach rewolucyjny. Bardzo podoba mi się zagięty ekran typu AMOLED, który cechuje się bardzo dobrymi parametrami. Oczywiście, jeśli zaakceptujecie także to, że telefon może dawać refleksy świetlne, jednak kultura pracy ekranu nawet pod światło słoneczne jest jak najbardziej godna pochwały.
Głośnik gra donośnie, ale można go łatwo przesłonić dłonią, więc to jest również coś, na co muszę Waszą uwagę także w tej recenzji zwrócić. No generalnie mimo tego, że telefon wydaje się być pod kątem ekranu wręcz ogromny, bardzo dobrze leży w dłoni. Skaner odcisków palców dla mnie jest wręcz świetny, z tym, że podkreślam raz jeszcze, mówię z perspektywy osoby leworęcznej, dla osoby praworęcznej, no tutaj wydaje mi się, że jednak warto sobie wcześniej ten telefon w dłoni potrzymać, żeby zobaczyć, jak to wygląda z Waszej perspektywy. Rewelacyjna optyka aparatu, naprawdę tutaj w tym urządzeniu aparat robi genialną wręcz robotę. Generalnie więc wydaje mi się, że smartfon jest jak najbardziej wart Waszej uwagi, a po szczegóły już teraz serdecznie odsyłam Was do serwisu tabletowo kropka p l, gdzie odnajdziecie pełną recenzję Samsunga Galaxy S osiem. No i to by było na tyle ode mnie. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć!